Dobry, witam was w kolejnym filmiku. Tym razem zaprzysięgam ciągłe nagrywanie. Dzisiaj Overwatch. Overwatch i, i mapa, nie widziałem jaka mapa, zapomniałem nazwy mapy. Zobaczymy, jak to będzie. Grałem trochę cicho, to można by było przy... podgłośnić trochę. Z tego, co widzę na O B S-ie. No, tak do pięćdziesięciu. Powinno być git. Co my tu mamy? Mamy Mercy Ash. No, no tak średnio, średnio to widzę. Kurde, nie mam tańca. Ta łaska ma tutaj dobrze. Ona ma taki mały taniec. W ogóle nie wiem, czy Reinhardt ma taniec. Chyba ma. Chyba ma takiego tamto. Z tańcem. Oni tam poszli. Okej, myślałem, że idą bok. Trochę myszka, myszka mi szwankuje, mnie, mnie mi wyłącza na przykład tarczę. Ale jakoś przeżyję. Okej, poszli sobie. Dobra, dobra. Okej, przejmujemy to. Nice. Okej, dostali. Zablokowane. Dobra, chyba mamy pierwszego, pierwszego fraga. Też nie wiem, nie patrzyłem na fragi wcześniej. Gdzie są nasi? Gdzie oni poszli? Tutaj na topie ktoś siedzi. Ajajaj. No myślałem, że to zniszczyłem. Oj, to daleko i ktoś nam wchodzi na punkt. O kurde. <laughs> Jeszcze mnie uderzył w powietrzu. Co za ham. Lucio. Raiden mnie zabił. Raiden z Mortal Kombat. Fatality mi zrobił. Bum, dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj by ten Reinhardt miał iść. Chyba mu trafiłem w tarczę, mam takie wrażenie. Kurde, w ogóle nie mam obrażeń, nie mam nic. Co teraz puściłem akurat E, to mi ten zablokowała D Va. Kogoś trafiłem. Najsik. Smuga? No kurde, ja na smugę to nie, no nie, no nie dzięki. Ale o, wskrzeszony jestem. Najsik.
Dobra, to było dobre. Aha, to była ek-, yy, ten, jak ona ma? Eko? Nie. Ja, ja nie wiem, jak ona ma, Echo. O, ale mu tego oddałem. O kurde. U, trzy osoby zabiłem, u jo. U, ej, najsik, najsik ludzie. To było dobre. Najsik. Ile mamy? trzy minuty, trzy i pół minuty mamy, cztery nawet bym powiedział. W filmiku jedna, jedna runda tyle trwała. A może zrobimy sobie dwie mapki, aczkolwiek nie wiem czemu, ale zepsuło mi się cięcie. Nie wiem, zobaczymy, jak ta runda pójdzie. Jak pójdzie szybko, to będzie gites, jak pójdzie trochę dłużej, też będzie gites, ale no, mam nadzieję, że będzie wygrane. Dobra, lecimy z nimi. Tej mapy nie lubię strasznie. W ogóle to jest trochę chore, jak ja mam na przykład taki mały poziom, wiecie, dziewięćdziesiąty szósty i gram z takimi... Nawet nie wiem, co to jest, to jest platyna, czy co to jest. Co, no, no, ale już na przykład te silvery czy goldy to to samo, przecież to jest chore. Przecież to jest taki duży poziom, że to jest szok. Oj, nie zablokowałem. Co to było? O, mają Mei? Nie wiem, czy mieli wcześniej Mei. Ale Mei ja to nie cierpię, chyba jak wszyscy zresztą. Kurczę, by mi się ult przydał. Dobra, mamy. A my zrobiliśmy ich, nice. Nie mam jakichś tam złotych obrażeń czy coś, ale... Ale myślałem, że wykalkuluję to. Zamknęła mnie. Długo się stamtąd wychodzi. Kurde, to strasznie wytrzymałe to chyba jest. Ja bardzo mało gram Mei. Okej, tam zultował. Gość. Przerwałem ulta. Dobra, to było dobre. Znaczy w sensie źle, źle, że zginąłem, ale ulta mu przerwałem.
Kurde, chciałem puścić tego ulta wcześniej, ale widziałem, że Zenyatta miał odpalonego swojego, więc było to nie, strasznie nieopłacalne. Late Bob. No kurde, nie widziałem, ale chyba jeżeli tak było, to może tak było. To mogło tak być, tylko nie zginąć. Chwilę pożyć. Dobra, zgon. A dobra, tam je złapał, jeszcze ulta użył. Tu nas, tu nas robią, tu nas robią w tej rundzie. Najwyżej zmienię postać. Nie wiem, czy oni wcześniej mieli... Ym... Czy oni wcześniej mieli... Chomika. Wróciła, nie wiem, czy mieli wcześniej. Ta Eko mnie denerwuje, nie wiem, coś mi na ryj wybucha. Oh shit, to dostanę. Gdy on jeszcze był na ulcie, to już w ogóle. Znowu miał, znowu ma ulta. O, wskrzeszenie. No kurde, znowu mnie, no co za gość, jak się uparł. Cały czas mnie, poważnie. To już się robi smutne. Może wiecie, że gra Reinhardem to ten, no, to tego, um, fokusuje Rein Reinharda. Zboczuch. Szarżuje na mnie. Jakieś, może mu się podoba moja zbroja. Aczkolwiek uważam, że Reinhardt ma dużo ładniejsze skiny. Ale jak na ten mój pierwszy skin do Reinharda, ja nie narzekam. Chciałem mieć topór po prostu. O, trochę za wysoko. Za wysoko i za bardzo w bok. Tu było szkoda mi tarczy, dlatego tak zrobiłem, a nie inaczej. Dobra, stoimy z tą tarczą. Jeden. Dwa. I mamy G G. Najsik, ludzie, najsik. M V P prawdopodobnie będzie miał chomik. <laughs> Ale zobaczymy. Tak, chomik. Zobaczymy, co zrobił i chyba możemy jechać następną rundę. Całkiem szybko się wyszukuje jako tank, więc to chyba nie będzie problem, żebyśmy poczekali chwilę. O, to ładnie zrobił, naprawdę. Gitesik. Propsik, gitesik. No i gramy szybko znowu. Quick meczyk.
Nie, nie wiem, kurczę, ile trzeba gwiazdek na przykład na, na dany poziom. W sensie yy, na srebro. To chyba jest pięćset, tak? Jak coś, to można mnie poprawić na dole. Ale tak mi się wydaje. Znowu obrona. Nie, czekajcie, wcześniej było co? Przejęcie punktu. To teraz obrona. Pójdziemy sobie Zarią. Ostatnio tej Zarią taki gitesik zrobiłem. Ale... Hello, I'm beginner, don't rush me on Lucio. Ale to u nas? U nas ten gościu jest? Nie, przeciwnym. W ogóle patrzcie, jakie to są poziomy. Oni mają siedem, siedem, czternaście, a my jedenaście, jedenaście. No i dwadzieścia osiem, dziewięćdziesiąt sześć, jakieś low levelki strasznie. What the fuck? Powiem wam, że taki mecz to nie pamiętam, kiedy grałem ostatnio. Chyba jak miałem te takie najniższe poziomy. Znaczy teraz tak mam niski poziom. Bo dziewięćdziesiąt sześć w porównaniu do tych ludzi to jest malutki. A, ojej. W sumie nie widziałem tej emotki jeszcze. Nie wiem, wydropiłem jej, ale jej nie używałem. Dobra, zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że to wygramy. Nikogo nie, nikogo nie trafiłem. Wakanda forever. Dobra, Lucio leży. Przejmują nam punkt? A, przejmują nam punkt. Gdzieś tutaj. Tutaj na górze gdzieś e, nowa. Znaczy e, Widowmaker masakra nowa z Hoca. No, <laughs> ale zginął. Żniwiarzyk na topie. Nie wiem, czy to będzie schodził schodami. Chyba nie schodzi. Dobra, mamy. My gościa mamy, mamy. Rude. Co napisał? Aha. Chomik. Chomiczek. Ktoś na plecy chciał zrobić. Ten żniwiarz, o którym wcześniej mówiłem. Coś mu nie wyszło. Gdzie jest ta Widowka u nich? Bo kurde, nie mogę jej zobaczyć. Tam chomik jest. Chomik jest na... Chomik tu do nas przychodzi. Tylko nie dać się wypchnąć, bo to będzie problem. Switch the ball.
Boom, boom, boom. Boom. Ult. No i gone. <sighs>
Kluczem jest wytrwałość.
No i wzięli. Ale tego długo chyba wytrzymywałem. Kurde, ile mam? pięć likwidacji. pięć likwidacji, ale teraz nas wezmą. Strasznie nie lubię tej mapy bronić. A nie atakować. Ja w ogóle tej mapy nie lubię. Ładnie wygląda, ale to tylko tyle. Tutaj za późno, bo to E włączyłem. Oj, wydawało mi się, że włączyłem szybciej tą moją tarczę, ale trudno, no.
Kluczem jest wytrwałość.
To oni coś tam chyba się wyzywają, mam takie wrażenie. Nie wiem. Próbujemy, próbujemy to wygrać. Kurde, boy. Uuu, dwa ulty poszły, dwa ulty. Zabić tanka, zabić tanka. Okej, najsik. O, kolejny ult. No kurde, te smoki to latają tutaj. Dzisiaj, że to jest po prostu masakra. Prawie padłem. Cześć, Reinhardt, cześć gruby. No to mnie, to mnie wziął, to mnie wziął, ta Moira też uciekała. No chyba ten mecz przegram, mam takie wrażenie. No zobaczymy, tam pod końcówkę całkiem się nieźle broni. Pomimo, że mapa, no jak dla mnie jest okropna. Shit, goni mnie, kurwa. Jak mnie gonił, jak nie chciał. Nie chciał przestać. O, to nas tam porozwalał.
Ulta miał jeszcze? Kurde, teraz to ja padam jak... Jak jakieś, jak jakieś dziecko, kurde, coś jest, coś jest nie tak. Kurde, gdybym mógł, to... E, to ja bym wam tutaj to powycinał, ale nie wiem czemu, ale coś mi się zepsuło. Nie mogę po prostu. Ale mnie trafił, ale mnie trafił. No kurde, to ładnie puścił to Baptist. Ale nie będę ukrywał, że ładnego ulta też puściłem. No, na przykład taka teraz Moira będzie miała M V P. Dzięki mnie, nie ma za co.
Nigdy się nie poddam.
Bum, krzesło. O kurde, to tego się nie spodziewałem. Mimo to, że słychać, że, że, że puszcza tego ulta, ale no po prostu nie spodziewałem się. Spodziewałem się, że tak nagle. Zabrałem mu tą apteczkę. Dobrze, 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 dobrze. Gdzie jest ten wózek? Tam jest ten wózek. O, dostał. Im tam pod spawna celuję, żeby od razu jak wchodzili, to żeby, żeby dostawali damage. Żeby miał szybciej ulta. I całkiem nieźle, całkiem nieźle tymi kulkami trafią. W tym meczu dużo lepiej niż w tamtym. Wow, nie! Nie wiem, czy dostałem stuna. Nie, nie pamiętałem. Ale dobrze, bo znowu złapałem kilka osób. W jednym ulcie, tylko kurde, no... Nie było nikogo obok mnie, więc y, nie było damage'a. Strasznie mi ten Baptist kontrol-, y, kontruje. No bo jednak, no... Ja to robię, on puszcza. O, jeszcze spadłem w ostatnią sekundę meczu. Świetnie. A G G, no to trudno. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Dobra. No i Moira, widzicie, mówiłem, że Moira. Dzięki mnie, dzięki mnie, nie ma za co. Dobry start. I like this game. <laughs> No gościu, to się tro-, trochę że się spóźnił. Bo to już y, zaraz będzie dwójka. No proszę bardzo, trzech zabiła. Widzicie jak dobrze?
No nic, trudno, nie było poziomu, tak to była skrzynka. No tak, do następnego, dzięki za oglądanie i cześć.